Opracowaliśmy całkowicie nową, innowacyjną konstrukcję napinacze bezciężarowe. Jest to druga generacja napinaczy. Do dzisiaj stosowane napinacze są napinaczami ciężarowymi. Widać na słupach, jak wiszą takie kółka. One stanowią obciążenie sieci, powodują, że ona może prawidłowo pracować. W naszym rozwiązaniu jest to wyeliminowane. Jest to układ sprężynowy. Może sprężyna dla kogoś wydawać się rzeczą śmieszną, natomiast w tym przypadku to są naprawdę zaawansowane technicznie rzeczy. Udało nam się to zrobić. Jesteśmy drugim w Europie producentem takich urządzeń. Żeby tworzyć nowe produkty, tworzyć nowe rozwiązania, potrzebna jest współpraca z uczelniami. W naszym przypadku jest to Akademia Górniczo-Hutnicza, jest to Uniwersytet Zachodniopomorski, Instytut Metali Nieżelaznych, Politechnika Warszawska. Naturalną kontynuacją tego programu, który robiliśmy w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego, jest w tej chwili przejście do kolei dużych prędkości. Są to projekty, które mają być w Polsce realizowane po dwa tysiące dwudziestym.